Cześć widzowie, jak widzicie jestem sobie na moim komputerze i gram w ufoludy. Dzisiaj mam fajny pomysł, aby pokazać wam, co poza domem jest. Dobra widzowie, idziemy na autobus i widzimy się zaraz. Dobra, wysiadłem z autobusu i od razu widać moją nową szkołę. Ej, mam zarabistego pomysła, włammy się do tej szkoły i zwiedzimy ją. Tylko żeby nie było tak jak w domu w ostatnim odcinku. Dynka. O kurde, tu są jakieś kable. O cholera. Houston, Houston, mamy problem.
Zrąbał i wyłączył, ale teraz temu koledze pokażę, gdzie raki zimują.
Dobra, wiem jaki to kod będzie, bo nieraz się włamywałem do takich szkół, chłe chłe chłe. Ło, ale tu dużo miejsca i jest tu bardzo dużo rzeczy. A tak w ogóle gdzie są sale? O, o, o jaki komputer, zobaczmy, o kurde, to kamery. Cholipka, alarm, alarm. Chowam się do nory.
Ten hours later.
Dobrze się schowałem, dobra, nie będę już tu wchodzić. U, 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 tu jest jakiś domek, a nawet dwa, wejdę tam. O kurczę, jakiś komputerek, ale fajna gra, zaraz, czemu to się rusza? Dobra, nieważne, tu jest kolejny domek. O kurde, pizza i router, dobra, zniszczę go, hehehehe. Ta o kurczę, ktoś tu idzie. Nora, nora.
Jezu, dlaczego nie mogę znaleźć dziewczyny? I chyba dlatego, że wyglądam jak nie powiem co. C Z K, co jest, czemu drzwi są otwarte? Co jest, ktoś mnie okradł, idę na policję.
Ale jestem zmęczony po mojej pracy w laboratorium, muszę zjeść moją pizzę, ale zaraz, zaraz. Czemu drzwi otwarte? A e e e e e e a a moja pizza a i mój rute e e e e r i d e e e e e n s a policja e e e e.
O kuźwa, chcą mnie na policajem zgłosić, uciekam lepiej stąd. A tak w ogóle to mieszkanie tu mój kolega Maciek. Zapukam, puk, puk, pół.
Witaj Szymuś, co cię tu sprowadza?
Dzień dobry mamo Maćka, czy Maciek wyjdzie?
Przepraszam, dziś Maćka nie ma. Pojechał na obóz.
A dobra, dziękuję, do widzenia, miłego dnia.
Do zobaczenia.
Brat naprawdę poszedł na obóz.
Kiedy mieliśmy grać w ufoludy, noż ja pierdzielę.
Ty, tu jakieś laboratorium, pięć lajkaczy i tam wchodzę, chłe chłe chłe.
Dla mnie byłoby też miło, jakbyście zostawili subskrypcję na tym kanale, dlatego że prawdopodobnie pobiliśmy rekord tego kanału. W, po, w, w liczbie oglądania, w liczbie subskry, subskrybentów, co oglądają kanał. Za chwilę wam pokażę wszystkie dni, e, jakie były, a i, i aktualnie od, od, od początku do ostatnich siedmiu dni. Od to jest od początku.
To jest od ostatnich trzystu sześćdziesięciu pięciu dni. To jest od dziewięćdziesięciu dni ostatnich. To jest od ostatnich siedmiu dni. Zobaczcie różnicę, widzicie różnicę? A to jest ostatnia, od ostatnie dwadzieścia osiem.
Ty i tu jest sklep z jedzeniem, widzowie, nie obraźcie się, ale kupię sobie parówki.
Ten hours later.
Dobra widzowie, lecę do domku, widzimy niedługo.
Dobra panie psi, e, znaczy policjancie, niech pan sprawdzi co i jak, a ja idę i niech pan zadzwoni.
Do mnie też, ja też idę.
Dobra. Jezu, ale mi się nie chce tego robić, naprawdę. Nie. Dobra, tutaj co jest tu jakąś strzelba w kosmos, to chyba nielegalna rzecz. Dobra, idę do kolejnego, tutaj pizza a zjedzona, ło kurde, tutaj rzeczywiście rozwalony router. Dobra, idę zadzwonić do nich.